Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj będę nagrywał z domu, bo ja teraz nagrywam odcinek na pierwszy kanał, no i tam taki bardzo ciekawy temat i zdecydowałem, że chcę też powiedzieć o mojej historii, o tym, co było z mną w podobnym tym <laughs> tematu, bo tam na ogólnym kanale teraz nagrywam odcinek na temat tego, że kiedy tylko rozpoczęła się wojna i w ogóle po tym mobilizacja, to rodzice zaczęli swoich dzieci jakby wysyłać do wojny. I oni zaczęli to robić jakby bardzo w szczęśliwy sposób, że o, nadszedł ten czas, kiedy możemy pokazać, kim jesteśmy. Jesteśmy Rosjaninami, <laughs> hej! I jakby idziemy do wojny. I to było taki, i teraz jest jakby w Rosji taki czas, kiedy możesz, jakby wiecie co, matka może po prostu wysłać dziecko do wojny, żeby potem mówić do wszystkich swoich przyjaciół w pracy albo jeszcze gdzieś, że mój syn teraz na wojnie, jakby prawdziwy bohater. I jeśli syn zostanie, jakby dziecko zostanie zabite, oczywiście tak na wojnie, to ona może powiedzieć, że on został zabity jako bohater. I to naprawdę działa w Rosji. I nagrywam o tym, jak to było w ogóle, jak to, no, jak te matki mówili do swoich dzieci, te dzieci odpowiadają, które powiedzieli, że ja nie chcę, ja po prostu nie chcę iść do wojny, dlaczego mama to ty mówisz do mnie, i, no to po prostu po co mnie iść do wojny, żeby Ukraińców zabiwać, ale po co? I o tym wszystkim w tym odcinku. I dlaczego ja w ogóle to teraz nagrywam? Ja nagrywam po to, że ja też takie same sytuacje miałem z moją mamą, no i też z moimi krewnymi w ogóle. Kiedy rozpoczęła się wojna, wszyscy wiecie tak, że ja zadzwoniłem do swojej mamy i powiedziałem, że patrz, co tam nasz Putin ten robi i co w ogóle, dlaczego on takie rzeczy, no jakby, dlaczego wojnę w ogóle zaczął. No i moja mama powiedziała, że a co, super rzecz, potrzebujemy, nie trzeba z Rosją w taki sposób bawić się i tak dalej. No i wtedy już zrozumiałem, że nie jesteśmy po jednej stronie i ona po stronie Putina więcej. No i ja wtedy zdecydowałem, że ja nie chcę więcej o polityce z rodzicami rozmawiać. Jak wiecie, ja już z ojcem nie rozmawiam w ogóle, nie tylko o polityce, a w ogóle on jest zablokowany we wszystkich sieciach społecznościowych. I tak samo z mamą ja rozmawiam tylko na zwykłe tematy, nie na temat wojny albo polityce w Rosji, albo gdzieś jeszcze indziej. I Co? <laughs> Ja, kiedy była ta mobilizacja, jak wszyscy wiecie też, ja mam odcinek na kanale z moim kuzynem. Mój kuzyn spróbował wyjechać z Rosji, kiedy tylko rozpoczęła się mobilizacja. On zaczął iść, jakby otworzył swój tam plecak, wrzucił co trzeba, no i dojechał do granicy z Kazachstanem, a dalej pieszym do granicy 5 godzin, jeszcze 5 godzin na tej granicy. Ja mam wywiad z nim na ogólnym kanale, możecie zobaczyć. No i po tym on wyjechał, no i ja z matką rozmawiam po telefonu, przez ten telefon, no i ona zapytała tam, a co tam nasz kuzyn, tak dalej, co tam on i on jest w Rosji w ogóle, czy nie. Ja powiedziałem, że no, on wyjechał, bo jakby, no, boi się, że on musi iść do wojny, ale on w ogóle nie ma, no, on nie był w wojsku. Ja byłem w wojsku rosyjskim i ja powinien iść i ja mogę dostać tego wezwania, a już dostałem ono gdzieś tam w Rosji, w moim mieszkaniu. A on nie. Ale on bojał się bardzo i wyjechał. I moja matka wtedy powiedziała, że no i niech wszyscy wyjeżdżają jakby z Rosji, bo nie potrzebujemy takich patrioci, którzy nie chcą bronić nasz kraj, no i którzy w ogóle nie chcą bronić rodziny. A ja zapytałem, a po co bronić w ogóle? No co z tym nie tak? Jakby okej, jeśli na przykład ja by robiłbym wszystko, co ty mówiło do mnie całe życie, mama, że zawsze, jak wszyscy mówią, oni wiedzą więcej niż dzieci. No i ona mówiła, żeby ja pracował na fabryce państwowej, żeby państwowe zarobki to stabilne zarobki, no i oczywiście takie stabilne życie, a tutaj rozpoczęła się wojna, no i ja zapytałem, a co jeśli by na przykład ja byłbym teraz w Rosji, w tym mieście w naszym, no i co, ja musiałbym jakby iść do wojny, czy co? Ona powiedziała, no tak, trzeba bronić swój kraj i poszedłeś by do wojny. Ja powiedziałem, no w ogóle nie żal ci mnie, że ja mogę w ogóle nie wrócić, a to <laughs> chyba 99,9,9% to, że ja po prostu nie wrócę z tej wojny. Ona powiedziała, no oczywiście żal, ale kto wtedy będę jakby bronić kraj, jeśli wszystkich, oczywiście wszystkich żal, jakby wszystkich, każdy mężczyzna to jakby jest jakieś tam dziecko, jakieś tam matki, tak? Oczywiście nie mamy mężczyzn, którzy po prostu pojawili się i u których nie ma rodziny. To jakby żal, ale musisz iść. Albo wyjechałeś by.
<laughs> No w taki sposób mama powiedziała. I ja powiedziałem do mamy też, że a po co ja mieszkałbym to całe swoje życie w Rosji, żeby po prostu w jeden czas, kiedy wszystko to stanie, żeby wyjechać czy co? No i ona tak jakby, ja nie wiem, trzeba bronić swój kraj, jesteśmy patriotami tam kraja i tak dalej i musimy bronić i tyle. Ja powiedziałem, no a po co? Po prostu po co? Jakby w ogóle nikt nie zaatakował nas, nikt z nami nic nie zrobił. Wszystko w porządku. Jakby po prostu po to, żeby wyjechać do innego kraju za tymi karabinami maszynowymi i zaczynać zabijać ludzi innego kraju. Po to, że nasz po prostu prezydent po prostu chce tego. I co? Po to idziemy walczyć? I to nazywa się bronić rodziny? I wtedy oczywiście ja byłem po prostu szokowany z tego, że ona powiedziała, że no musisz, wszyscy idą do wojny i ty też. Ja byłem, nie, bo ja po prostu teraz nagrywam odcinek na pierwszy swój kanał i ja tam wrzucił to, jak do innych dzieci też matki powiedzieli, że trzeba iść do wojny. Wszyscy idą. Może być i wrócisz. Będzie lepiej, jeśli wrócisz. A jeśli nie, to pieniądze dostaniemy jakby od ciebie. <laughs> I ja też byłem w szoku, kiedy ja to słuchałem od swojej mamy. No i ja teraz to nagrywam na pierwszy kanał. Patrzymy, jakby zrobiłem reakcję na to, co mówią do innych dzieci i wspomniałem o tej sytuacji i nagrywam teraz na drugi kanał o swojej sytuacji też. Więc jeśli chcecie zobaczyć o innych, jak inne mamy mówią do swoich dzieci i jakie tam reakcje, możecie zobaczyć odcinek na pierwszym kanale. Tak samo babcia moja też mówiła, że kiedy tylko dzwoniłem do niej, ona zawsze mówiła, że oj, вот trzeba bronić swój kraj, po co wyjechałeś i tak dalej. Teraz szedłbyś do wojny, no i na tej wojnie możesz jakby pokazać, jaki jesteśmy Rosjaninami, takimi nawet patriotami naszego kraju. No i ja kiedy powiedziałem, no to Putin to w ogóle to nie człowiek, to jakiś, nie wiem, no nie może być takiego, po co trzeba zabić innych ludzi w innym kraju? I ona mówiła, że nie trzeba, nigdy o Putinie złego nic nie trzeba mówić, to jest dobry człowiek. Ja powiedziałem, to nie jest dobry człowiek, to w ogóle nie człowiek. I tyle. Jeśli on chce, żeby ja szedł na wojnę i zabijał po prostu zwykłych ludzi. Po co? W innym kraju. No i też i wszyscy moi krewni, oni oprócz tylko chrzestnej mamy, Ona mówiła, że jakby super, jesteś super, że mieszkasz poza Rosją. Trzymaj się, super. Nigdy nie wracaj, bo tutaj niebezpiecznie. I ona zawsze rozumiała jakby co ja mówiłem i tak dalej. A moi krewni teraz jest po prostu oni w szoku. Nawet jeszcze mamy taki krewnik, który wiecie, jakby tam siostra mojej babci albo i tak dalej, ich rodzina. Oni w ogóle uważają mnie za zdrajca, bo ja zdradziłem ich. Jakby wyjechałem do kraju, z którego w ogóle <laughs> jesteśmy. Jakby nasi, jakby ich tam dziadek, mój pradziadek, tam ojciec. Oni byli z Polski, no i po co w ogóle oni mówią, że ja po prostu zdradziłem ich. Jestem w szoku. No i tam w ogóle nic nie trzeba z nimi nawet sekundy gadać, nawet dzwonić do nich, bo oni od razu będą mówili, że o, zdrajca zadzwonił, co tam, jak tam na tym zgniłym zachodzie. Tutaj w Rosji wszystko w porządku, tutaj możemy tam wszystko. Nawet lodówkę możemy otworzyć i ona działa, ona pracuje. W środku nie ma, ale ona może pracować, bo ona nowa. Na kredyt zrobiliśmy, jakby wzięli. No tak. Więc takie rzeczy chciałbym dzisiaj powiedzieć. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. No i możecie też zobaczyć mój ogólny odcinek na ten temat na ogólnym kanale. Cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. No i do zobaczenia w następnym o 9 rano jutro. Pa.